Dzień dobry, o, dzień dobry. Jesteśmy teraz od razu na wizji, także zapraszam serdecznie. Patrzę, czy na komputerze nam się ładnie odpala, na komórce nas jeszcze nie ma, ale zaraz pewnie będziemy. Także witam, zapraszam serdecznie. Na komputerze nam się ładnie odpala, na komórce nas... Dobra, jesteśmy, zapraszam. Dzisiaj robimy sobie bardzo, bardzo fajny odcineczek, bo będzie semantyka. Niektórzy lubią, niektórzy nie lubią. Ja akurat lubię semantykę, więc mi się podoba. E, no tak, musimy co zrobić. Mamy takie zadanie, że mamy język Latmul e, i zabawa polega na tym, że teraz przyszła tam zachodnia cywilizacja e, i zmieniło to język Jatmul czy Latmul. Mm, przyszły nowe wyrażenia i nowe słowa, pojawiły się jako mieszanka starych słów, tak? Także mamy nowe znaczenia. No i musimy dopasować te słówka tutaj, nie musimy, nie musimy żadnych innych rzeczy tłumaczyć, plus mamy no, kilka zadań. Jakby teraz zbiorę to do kupy, że musimy tak, po pierwsze mamy nowe mieszanki znaczeń, mamy nowe słowa i stare słowa, po drugie nie musimy niczego tłumaczyć, także nie musimy tłumaczyć w ogóle, o co tu chodzi. Po trzecie, fonetycznie to to jest jedna spółgłoska i tak samo ni to jest jedna zbitka, także ni to jest to samo co polskie, załóżmy czy i mamy jakiś gloustap, zakładam, że to jest gloustap i a to jest samogłoska z akcentem, ok, to jest proste. Jedno z tych trzech słów, wala, guwi, ma jeszcze jeden synonim, który musimy znaleźć. Musimy zidentyfikować ten synonim i po drugie musimy przetłumaczyć świnie, liście banana, słońce, biali ludzie. No i co? Jedno z tych wyrażeń koincyduje, czyli jest takie same jak jedno z tych wyrażeń albo kombinacji wyrażeń, które są na górze. Innymi słowy zapisuję, to jest trochę takie enigmatyczne, mam nadzieję, że rozumiem, o co chodzi. No w każdym razie tu mamy jeden synonim, tu mamy jedno wyrażenie, które jest, pokrywa się z tym. No i to musimy dopasować. I pytanie pierwsze, czy to jest materiał na graf semantyczny, tak czy nie? No tu są dziwne rzeczy, które się dzieją. To znaczy mamy czasowniki, na przykład mamy wyrażenia czasownikowe, mamy dwa razy V P, mamy jeden bezokolicznik. Dziwnie to wygląda, także mamy pomieszane N P i V P, to nie jest do końca typowe. Po drugie, nie do końca wiem, jak, jak to rozbijać na morfemy tutaj. To znaczy, czy to jest to samo słowo, czy to jest jakiś wariant, czy są dwa różne słowa, czy na przykład czy to jest, czy to jest jakaś reguła fonologiczna? No, kontekst chyba jest taki sam, tak, także zakładam, że to nie jest jakaś zmiana fonologiczna, ale pytanie, czy to jest V plus ten gloustap, czy to jest po prostu V i tak dalej. Czy to jest nowe słowo, czy to jest to samo zielone i tak dalej. Tak samo patrzymy, że mamy na tu, mamy jakieś wun rozbite, tu mamy tak samo pytanie, jak, jak to rozbić, nie? E, więc nie do końca wiem po pierwsze, jak to podzielić, także na razie wstrzymujemy się z grafem semantycznym, to na razie nie wygląda na materiał na graf semantyczny, ale, ale, ale nie wiadomo, co będzie w przyszłości. Zacznę od tego na razie, że mamy ten dziwny graf semantyczny, bo to nie jest typowe, to nie są typowe wyrażenia, które występują w danym języku, tylko mamy pokazany pewien proces modernizacji tego języka, więc jakby ułóżmy sobie słówka, które są na pewno rdzenne do tych słówek, które przyszły. To znaczy Sobie, sobie pomieszam, na przykład tak, że zakładam, że gazowane napoje to to nie jest rdzenne słowo, nie? Tak samo ten ground, albo to jest rdzenne słowo na górze, nie? Czytać, zakładam, nie jestem pewien, czy będzie czytać, czasownik jest stare czy nowe, ale rifle, karabin i tak dalej, nie? Zegarek, książka, zakładam, że będzie nowe, samochód. Układam, im, im, jestem bardziej pewien, że Jestem bardziej pewien, że samochód to jest nowe słowo niż książka, także układam to w miarę tego, jak jestem pewien, nie? Eee, lustro może być nowe, może być stare, nie mam pojęcia. Krowa, nie jestem pewien, czy krowa jest gatunkiem endemicznym, endemicznym, czyli występującym na danym terytorium, ale uwaga, uwaga, jak mamy tego typu zagadki semantyczne, to na przykład już się zdarzyło, że nie wiem, tam pszenica to było tam dosłownie kukurydza białego człowieka i tak dalej, także była jedna podobna zagadka, chyba na U K L O, gdzie to było coś bardzo podobnego, także nie jestem pewien tej krowy, także mówię, no, jestem pewien, że banan, kanoe i tak dalej, włócznia to są słowa rdzenne, napój gazowany, samochód, rifle to są rzeczy, które są, nie są rdzenne, więc jakby układam to od najbardziej rdzennych do najmniej rdzennych, tak? Nie wiadomo, co zrobić z, z lustrem i z krową, no ale to jest tak po środku. Dobra, i teraz jakby no nie pójdziemy dalej, zobaczmy sobie, jak to możemy rozbić. Także standardowa zabawa, musimy rozbijać to na morfemy. Patrzymy, że powiedzieliśmy A, to mówimy B, zakładamy, że to jest lawu, lawu, gala i tak dalej. Zakładamy, że to jednak będą dwa różne słówka, no bo nie widzę, żeby to było. No mówię, jeżeli, jeżeli, to, jeżeli, to mamy, jeżeli tu mamy zbitkę, to mamy zbitkę jedno, drugie, trzecie, czwarte słowo. Więc jakby no nie do końca chcę wierzyć, że tu mamy na przykład sześć słów pozbijanych, nie? Więc jakby zakładam na ten moment, że to i to to jest zmyłka i są dwa różne słowa. Nie i to samo słowo plus jeszcze morfem, ten glow stop, tylko że to są dwa różne słowa. Powtarza nam się wala, powtarza nam się to na, skoro na jest powtarzane tutaj, to na będzie powtarzane też tutaj, zakładamy. Mamy to wi, mamy gu, mamy jeszcze, zakładam, że tak to będzie podzielone, skoro mamy to w ten sposób podzielone, to tak to podzielimy. Jak mamy w dwa razy, to mamy dwa razy, możemy podzielić to. No i patrzymy, że mamy kaik, kaik występuje też tutaj, także możemy to podzielić, tego kaika. Możemy sobie ułożyć, nie? Dobra. I teraz y, mam, mamy przygotowane to w miarę, y, mamy tutaj na prawo zorganizowane jest to od najbardziej natywnych do najmniej natywnych, a tu mamy zorganizowane na zasadzie, nie wiem, tak sensownie, że mamy tu słówka na jest morfem, tu mamy ten morfem w, kaik i tak dalej. I pytanie teraz, jak ktoś chce, to może zatrzymać i może zrobić to samodzielnie. E, od czego zaczynamy? Bo trzeba coś dopasować, także jak ktoś ma jakiś pomysł, no. Mój pomysł jest taki, że możemy zacząć od tego, bo najprawdopodobniej to będą nasze czasowniki, które oznaczają, że tu mamy jestem ja. E, dlaczego? Bo e, nie będzie, na pewno nie będzie słówko na jako czasownik, bo to mielibyśmy potrzebę na pięć czasowników. Nie będzie słówko z, e, Gamma trzy elementy. Aha, to gdyby to był czasownik, to by dziwnie to wyglądało, bo wtedy mamy, e, do, dodajemy do lawu, lawuga, lagu, lagugawi i to samo jest dodawanie tutaj. To znaczy mielibyśmy jakiś, nie wiem, czasownik plus coś innego, więc jakby nie do końca to czuję. Czy to jest teoretycznie możliwe, że widzisz coś, ale widzisz to jest widzieć plus dotykać, jako mieć, nie mam pojęcia, ale raczej zakładam, że na tym etapie to byłoby troszkę zbyt skomplikowane, że mieć to byłoby widzieć plus dotykać, więc zakładam, że po prostu tu mamy w takim razie czasownik jak z markerem, nie? Że to jest to. Na zasadzie matematycznej, że mamy dwie możliwości do dopasowania, dwie, dwie, pozostałe są, mówię, tu jest pięć razy, więc jakby no, to jest albo to, albo to, albo to. Zakładam, że najbardziej prawdopodobne jest to. Więc pytanie, czy możemy dopasować teraz to i to. Pytanie w takim razie, jak mamy widzieć, to z czym nam to się może kojarzyć? No może nam się kojarzyć z czasownikiem drugim czytać. Więc to był po prostu rdzeń czasownika czytać, widzieć, także widzieć i tak dalej oznaczyłoby czytać. Tylko pytanie w takim razie, co możemy zrobić z tym, nie? Tu sobie tak tylko zamarkuję te rzeczy, które są nowsze. Otrzymałem, I got. Ale I got to jest to samo, co I have, I have got, na przykład, że ja mam i tak dalej. Nie, nie do końca otrzymałem i tak dalej, no nie wiem, no trzymać też może być, nie? No w każdym razie okej, mamy te słówka, które są na pewno nierdzenne, na pewno zaimportowane. Otrzymać, mieć. No, jest to inaczej zinterpretowane, ale to, to nie, w sumie niczego nie zmienia. No patrzymy, że okej, mamy czasownik widzieć, czytać, to jest spokrewniony i teraz mamy teraz jedno pole semantyczne, że mamy po prostu z czytaniem. To z czytaniem na pewno będzie skojarzona książka, więc zakładam, że mamy czytać książkę i teraz musimy zastanowić się, co nam się kojarzy z książką z tych słówek tutaj. No i może być na przykład obrazek, może być, yy, na szczęście tutaj nie. Pytanie, z czym to się kojarzy? Skąd, książ-, książka skąd się wzięła i jakby teraz patrzymy sobie, że mamy włócznie, mamy kanoe i tak dalej, i tak dalej. Mamy y, jedyna opcja, która może być, może być albo ten liście banana, że po prostu książka przypomina liście banana, czyli zawsze przypominam, że patrzymy sobie na te rzeczy, które są tutaj, bo, bo, bo co, bo u, można sobie wciągnąć te rzeczy semantyczne, albo patrzymy jeszcze na inną rzecz, która nam pasuje, no mamy, mamy to. Ale tu widzimy, że mamy jeszcze inne rzeczy, na które patrzymy, czyli patrzymy na zegarek, lustro, jakiś tam y, cień. Więc jakby nie do końca widzę, że czytać to jest, nie wiem, żeby to było lustro, żeby to był zegarek i żeby, żeby to był cień, bo to jest obrazek, cień, jakiś, nie wiem, image. Nie do końca widzę to, więc zakładam na razie, że książka, mieli, mieli liście bananów i po prostu książka przypomina wysuszone liście, takie pożółkłe liście bananów, więc zakładam, że to może być to. Musimy w każdym razie mieć, być w stanie przetłumaczyć liście banana, więc jakby to ma dużo sensu, że mamy banan, liście banana, yy, oglądać liście banana, tak? Więc jakby to jest jedno pole semantyczne, więc jakby zakładam, że to jest sensowne. I to jest dopasowane, dopasowane, bum, dobra. Teraz mamy to, to jest do dopasowania i teraz tak, mamy biali ludzie. No, e, W P zrobimy sobie. Zakładam, że to będzie biali ludzie, to będzie to, że mamy samochód, to będzie coś białego człowieka, strzelba to będzie coś białego człowieka, to będzie coś białego człowieka i tak dalej. Alkohol to jest tam, nie wiem, woda białego człowieka i tak dalej. Zakładam, że o to chodzi, że mamy biały człowiek, biały człowiek, biały, biały człowiek. Może być zegarek, może być coś innego, no zakładam, że o to chodzi. Więc najbardziej nam ta konstrukcja pasuje, żeby, żeby było przynajmniej kilka elementów, minimum trzy, to będzie to. Tak? Może być kaik w sumie załóżmy, ale w sumie kaik to byłoby znaczyło biały człowiek, więc jakby nie może być kaik, bo jest po prostu samodzielnie i musiał być biały człowiek, więc nie może być, bo to musi być związane. Więc kaik odpada, winam odpada, biały człowiek no musi być przynajmniej trzy razy. Zresztą na, na, nawet jakby to było ten biały człowiek, nie? To i tak to mamy też, mamy ten morfem na, dosłownie, że białego człowieka. Także nawet jakbyśmy zakładali, że to jest biały człowiek, to mamy, że białego człowieka to na. Czy będzie of white people, white person, będzie białych ludzi albo white persons, white peoples i tak dalej. Czy mamy ten posiadanie? Zakładam, o to chodzi. To jest proste, że to będzie strzelba, to będzie włócznie, zakładam, samochód to będzie kanoe, alkohol to będzie nie wiadomo co. Coś mi tu nie pasuje i jakby nie do końca czuję, żeby to, żeby to było możliwe, że mamy jeszcze powiązać to z tym i tak dalej. Więc to jest materiał na graf semantyczny. W tym momencie jakby mamy już to rozkminione. Jakby na początku stwierdziłem, że to nie jest materiał na graf semantyczny, ale teraz ten moment mamy. Tu jest jedno, jeden ciąg semantyczny, że banany, liście widzieć. Na początek pozbywamy się tego, to jest zupełnie nie, niezazębione. I teraz jakby jak, jak wiemy, że to na to znaczy of, czyli, czyli kogo, czego, albo z, Peters, albo of, of Peter, to, to możemy się pozbyć tego, po prostu nie używamy tego. I po prostu mamy teraz bardzo ładnie zrobione, że mamy dwa słówka i jakby teraz, teraz czuję to. Więc bierzemy sobie, że to są nasi biali ludzie. Tu mamy bak, jedno słówko, które jest z niczym nieskolorowane. Tu mamy słówko wi, które jest z niczym nieskorelowane. Znaczy jest, jest, stoi samodzielnie, więc jakby oznaczamy na żółto, że stoi nam samodzielnie w tym zestawie. I mamy gu, łączy się gu. Gu łączy się z wala, wala łączy się z nibu, wibu stoi samodzielnie i oczywiście zmieniamy kierunek połączenia, bo jest nibu, wala. Tak? Do, dopisuję teraz to zielone, że będzie wali, e, walina, waliniba wi, waliniba na bak, waliniba na gu. I to samo robimy, że jest gu na wala i nibu na wala, tak? I pozbywamy się tych wyrażeń. Robimy sobie teraz te cztery i robimy sobie kierunki, koniec, kropka. I teraz jest, na początku myślałem, że nie będzie grafu semantycznego, okazuje się, że graf semantyczny jest. Mamy ten moment, że zacięliśmy się tutaj, możemy teraz to rozrysować. Tak naprawdę mamy dwa grafy semantyczne, jeden jest tutaj, którego nie zrobiliśmy, a drugi mamy tutaj, który właśnie roz, rozwijamy sobie. No i dobra. I teraz, no co, white people mamy już zrobione, także pozbywamy się tego. I oczywiście jak ktoś chce, oglądać sobie później, można się zatrzymać i zrobić to samodzielnie, bo to jest już do rozwiązania. Więc jak pracujemy z tym grafem? No to już napisałem uwagę, także od razu zrobiłem w ten sposób, nie? Że te słówka żółte oznaczają, że na przykład te słówka żółte, że one są w tym zestawie. Te słówka, które nie są na żółto, nie są w tym zestawie, czyli to będzie to, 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 to. Cztery możliwe kombinacje. Mamy słońce i słońce i świnie. Patrzymy też na to, że w tym zestawie mamy do przetłumaczenia w drugą. Można zrobić takie podchwytliwe, że na przykład, że pig to będzie wala, ale zakładam, że no nie. Eee, to już zagadka idealna. No tak, no, no na przykład może być jakaś zasada właśnie, Hania, że na przykład mamy to i mówię na początku nie wiadomo, czy to jest jakaś zasada fonologiczna i tak dalej, nie wiadomo. No ale w każdym razie tak, e, zakładam, że tak, że wala i gu to są inne słówka, które musimy przetłumaczyć, to nie będzie to. I w każdym razie ma, ma, mamy teraz słońce i słońce i e, słońce i e, świnie. Więc na pewno to nie będzie to, na pewno to nie będzie to, na pewno nie będzie to. Pytanie, gdzie pasuje nam słońce, gdzie pasuje świnia. Znaczy prawdopodobnie, no mówię, gdyby to było słońce, to słońce musiało być w dwóch kombinacjach, świnia musiała być w dwóch albo w trzech kombinacjach, więc zakładam, że tutaj nie zrobimy świni trzy razy albo słońce dwa, nie, nie zrobimy tego. Także to będzie świnio słońce. Tu mamy nia i bak, to jest świnio słońce, tak jak było pso, e, pso świnia, to było, to było wilko świnia, czy pso świnia to było zwierzę, tak tu mamy świnio słońce, więc jak tu jest świnia, to jest słońce, jak tu jest świnia, to to jest i tak dalej, że w ten sposób. No i patrzymy w takim razie, co możemy teraz ukręcić z tego. No i najprościej będzie zrobić, że świnia białego człowieka to jest krowa. Czyli wychodzi na to, że krowa to nie będzie gatunek endemiczny. Było takie same rozwiązanie, tylko z gatunkami e, roślin, że było dosłownie kukurydza, że kukurydza białego człowieka to była pszenica. Także to rozwiązanie już widzieliśmy. Nie pamiętam, czy na U K L O, czy na I O L-u, ale to było dosłownie to samo, że i gatunek mówimy, że to jest gatunek białego człowieka, nie? No to skoro to jest świnia, to w takim razie tutaj mamy słońce. No i pozbywamy się tego. To jest nasza świnia, to jest krowa białego człowieka. Wróć odwrotnie. Mm. Kukurydza była w przepisach, ale też było, że właśnie że to jest gatunek sprowadzony, ale było to samo, że, że, że pszenica, nie właśnie, że pszenica białego człowieka, że kukurydza odwrotnie było, że kukurydza jest natywna, a pszenica była, że, że pszenica to była kukurydza białego człowieka. To było, było to samo. Było. No w każdym razie okej. Krowa to jest świnia białego człowieka, nie? Dobra. Tutaj dopisujemy sobie, że mamy to naszą konstrukcję, to znaczy na. No i robimy sobie teraz, ok, to musimy się tego pozbyć, czyli po prostu wiemy, że to nasze rozwiązanie jest błędne, bo to nie ma sensu, żeby ten wykres nie ma sensu. Także musimy zacząć od, od tego, co jest najmniej kontrowersyjne. Myślę, że najbardziej podoba mi się, że to broń białego człowieka to jest strzelba, czy tam karabin to jest to, spear. I teraz musimy się zastanowić, że mamy albo piłeś, nie jedź, tak? Albo alkohol, albo samochód. No i teraz pytanie, czy będzie alkohol to jest białego człowieka coś, czy samochód to jest kanoe, kanu białego człowieka. No ponieważ to kanu jest powiązane jakoś, mamy tu kanu jest osobno. E, Właśnie, canoe, to na tym polega zabawa, tak? Zresztą z canoe będzie za moment. W każdym razie, okej, coś tu musi być w takim razie, że musimy to powiązać, jakby teraz trzeba na tym usiąść, po prostu najbardziej nam nie pasuje ten shadow, mirror i tak dalej, to nie pasuje, to, to zakładamy, że będzie gdzie indziej. Musimy teraz zrobić e, następujące słówka, ten, że mamy ziemię, mamy ziemię, mamy canoe, mamy alkohol i tak dalej. Czegoś nam brakuje. Brakuje nam ku, brakuje nam wody. Że woda białego człowieka to będzie napój gazowany albo alkohol, bo to jest najbardziej sensowne rozwiązanie. I teraz mamy tak, e, no. I to jest nasze canoe, i wodne canoe to będzie canoe, a lądowe canoe i tak dalej to jest samochód. I, i na tym polega ten synonim, że po prostu, że vala to oznacza canoe, e, chyba to jest literówka i tak dalej, canoe powinno być, a nie canoe, wiemy, o co chodzi. Więc, więc canoe to mamy w takim razie to i, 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 i ten, i, i co? No i mamy dwa rodzaje canoe. Zakładam, że kiedyś było canoe i teraz mamy canoe lądowe i canoe, canoe, canoe i tak dalej. O to chodzi, że mamy synonimy. Że to jest, to jest dokładnie to rozwiązanie, że możemy powiedzieć vala to jest canoe, ale guna vala to jest canoe tak samo, że to jest dosłownie wodne canoe, jak odróżniamy wodne i lądowe. Tak samo mamy pocztę. Kiedyś była poczta, teraz mamy poczta tradycyjna, poczta elektroniczna. To samo, że poczta tradycyjna albo poczta to jest to samo. Także mamy wodne canoe, canoe wodne. No i został nam teraz najtrudniejszy, znaczy najtrudniejszy fragment, który jest najbardziej nielogiczny. E, mamy słoneczko i musimy teraz dopasować picture, mirror i watch, zegarek, nie? Więc zakładamy w takim razie, że naj, najbardziej ogólne pojęcie to będzie to i teraz mamy tak, sundial, czyli będzie zegarek, zegar słoneczny to będzie, nie wiem, dlaczego to jest watch, gdyby to było sundial albo jakiś, nie wiem, timepiece, nie wiem, no przypomina im to zegar słoneczny, nie mam pojęcia, no w każdym razie to będzie nasz zegarek i picture i water to będzie mirror. Obraz, refleksja i tak dalej, nie wiem, odbicie wodne i tak dalej, nie wiem. No w każdym razie na początku myślałem, że z tego nie ukręcimy grafu semantycznego, bo to było dziwnie podzielone, ale jak się pozbyliśmy tej pierwszej części, to mówię, to jest nasze polecenie, przypominam, ale dało radę zrobić to. Rozbiliśmy te czasowniki, myślę, że czasowniki były najłatwiejsze do założenia i dalej trzeba było po prostu rozkminić. Jakby samo w sobie to nie było, nie było nic nowego. Gdyby nie było tego na, gdyby nie było tego na, gdyby to była uproszczona pisownia, myślę, że to byłoby dużo prostsze. Takie, no powiedz, znaczy mówię, były gorsze rzeczy widzieliśmy, nie? Że mamy po prostu, mówię, alkohol to jest woda białego człowieka, nie jest jakoś specjalnie, no, nie wiem, ten fragment jest dziwny, ale poza tym jest ok. To jest najbardziej dziwne, ten e, lustro, zegarek, słońce, ale poza tym jest w miarę spoko. I zmyłka jest z tym kanoe i tak dalej, czy to jest e, samochód białego człowieka, czy, czy wodne, wodne kanoe.
Także tego. Także tego skończyliśmy w takim razie. Została nam jeszcze jedna zagadka Dereżańskiego, będzie oczywiście język aglutynacyjny i fonologia, ale, ale ten. W ogóle bardzo fajny arkusz. Biało-człowiecza woda, tak? Alkohol, nie? Także mi się bardzo podoba, tak. Gazowane napoje. Ciekawy, przynajmniej starali się jakoś zrobić coś ciekawego, także mówię, ten arkusz jest w ogóle bardzo fajny, bardzo oryginalny, jeden z najbardziej, jeden z bardziej oryginalnych arkuszy, że była zagadka z tą mapą, była zagadka z, z czym była zagadka druga, zapomniałem. Z językiem było jakieś odkodowanie symboli, było bardzo fajne. Trzecia była taka zagadka, nie pamiętam na co była już. Tłumaczenie zdań, gdzie było fajne rozwiązanie. Czwarte zdanie to jest ten, czwarte, czwarte zadanie to jest te, graf semantyczny i piąte to jest analiza gramatyczna. Także ten. Ogólnie fajny arkusz. Hania, dzięki, że wpadłaś. Jeszcze widzimy się po południu na jeszcze jednej zagadce i, i kończymy arkusz dwa tysiące szesnasty. Także dzięki za dzisiaj. Trzymajcie się i powodzenia na etapie okręgowym. Bye, bye.